W dzisiejszym odcinku, już szóstym dniu we Włoszech, part 1. Tam jest nasz hotel, jesteśmy na jedzonku. Mój tata...
Piąty.
Macie na... Szósty już jest. Szósty.
Jesteśmy piąty, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek.
Niedziela.
Ale niedziela to... A,
Niedziela tak, no. <laughs> Dobra, tu jest mój spaghetti zjedzone, więc like w górę. <laughs> Więc cyki łapeczki w górę. Palma i... No trochę mi tata, no musiał mi pomóc, ale bardzo mało. Ja całe zjadłem prawie, no tyle mi zostało, <laughs> jednak no. Więc chillujemy na plaży znów. Jesteśmy drugi raz w tej restauracji, no we Włoszech, jak w tym Rosetto. Więc no, tam jest nasz hotel. No i chillujemy widzowie, no. Mam naładowany telefon i teraz jakby, no, do Rzymu nie jedziemy jednak. Jakby do Rzymu chyba nie jedziemy, trochę nie jestem z tego zadowolony, nie ukrywam, chciałem jechać do Rzymu. I też bym coś ponagrywał wam, ale tak trochę jest na wycieczkę.
Cześć. Paulinko, mam prośbę, bo dzwoniła do mnie.
No i, no ja ci widzowie, no. O, chciało się do Rzymu jechać, ale tam, no, nieważne, jakieś tam sprawy, czy nie, no. Tam jest morze, jesteśmy nad morzem. Tu jest piasek, palma. No i widzowie, no po prostu, no, chillujemy. Mój tata, widzowie, taki do nas pan przyszedł, że dla dziecka czymś te jedzonko, to wziął tam kawałek pizzy za 4 euro. A jeszcze jak już tata poszedł zapłacić, wziął kolę. I tata musiał jeszcze zapłacić za tą kolę, więc nie wierzcie ludziom, widzowie, no trzeba pomagać, ale no jednak no... Taki chłop chodził z tabliczką, że dla dziecka, no to dla dziecka tylko kolę. <laughs> No, jeszcze kolę. No, 7 euro nas to wyniosło do plecy dla jakiegoś oszusta, ale się pomaga. <laughs> No i co, czekamy na płatność. Jedliśmy, no i widzowie, jest godzina 13 gdzieś zaraz będzie, bo jakby o, coś takiego, 13, więc no wiecie widzowie, 13 godzina i chilluję widzowie na plaży do 18 dzisiaj, tak myślę. Że no, jakieś ludzie chodzą. Jakby widzowie, no, chillujemy. Wakacje widzowie.
W Fortnite jakaś aktualizacja była, z czego słyszałem, jakieś tam nowa miejscówka na miejscu ciastka była. Czyli tam, gdzie był ciastek, widzowie, tam nowa miejscówka jest. No więc nie oglądałem tych odcinków, widzowie, bo ja jakby nie wchodzę na YouTube'a, żeby wam dać filmiki. A może raz widzę się pooglądało, jak czekałem, żeby się przetworzyła, tak to przetwarzałem mi się, widzę, w nocy, ja idę spać i no takie. Wiecie, ale to trzeba mieć włączony telefon, to trzeba tak trochę... A, nieważne, widzę, mogę wam kiedyś opowiedzieć, że tam ludzie, tam jest nasz dawny hotel, tam to jest nasz dawny hotel. No i spaghetti było bardzo dobre, daję 8 na 10. Jakby tutaj we Włoszech nie ma mięsa, tak, nie ma. Miałem spaghetti bez sosu, bo, no w sosie bolognese, ale nie było mięsa, tylko sam sos pomidorowy. <laughs> W ogóle nie ma mięsa. Widzowie, więc co słyszałem, to tu kryzys jest taki, bo wiecie co jest na Ukrainie, a stąd no, jakieś tam mięso ukradli. Tam gadał tata z Włochem jakimś tam. No i co widzowie, no ponagrywam wam. No i widzowie, no leci już szósty dzień do czwartku. O, tata. Tu jest ten pan! Ty, to jest ten pan! Ten pan w kapeluszu! Tato! Tato! Czekajcie, widzowie. Czekajcie, ten pan w kapeluszu, tato! Patrz, tam ten pan w kapeluszu jest.
Wypił całą kołę.
Ten pan w kapeluszu, tam jest ten oszust.
Wypił całą kołę.
I nie ma dziecka.
Chodź tutaj.
Widzowie, nie ma dziecka. No. Widzowie, no, oszukano nas. Widzowie.
Jeszcze ten pan wyrzucił do krzaków.
Dobra, nieważne, widzowie, widzimy się w parcie drugim. Naura, widzowie, miłego. No, do partu 2 zapraszam was.